Hej, hej kochani, witam Was bardzo gorąco i bardzo ciepło. Dziś jestem w Olsztynie, a za mną znajduje się radiowo-telewizyjne Centrum Nadawcze, które mieści się na osiedlu Pieczewo. Dawniej był tu teren poligonu wojskowego. Moi drodzy, wieża w Olsztynie jest drugim obiektem w Polsce pod względem wysokości, zaraz po wieży w Mysłowicach. Ta w Olsztynie liczy sobie, moi kochani, trzysta sześćdziesiąt pięć i pół metra wysokości. Dla porównania wysokość wieży Eiffla to zaledwie, <laughs> chciałoby się rzec, trzysta trzydzieści metrów. Wieża waży dwieście sześćdziesiąt ton, moi kochani. Pierwsze fundamenty, e, które zostały podstawione pod budowę tego obiektu, to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok. Otwarcie nastąpiło czternastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Panie Pawle, bardzo dziękuję za pomysł, za podpowiedź. Gorąco Pana pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej!